O, tu mamy kolejny sprzęt. Kolejny magnetowid. Ten magnetowid pisze, że ma automatyczne czyszczenie głowicy. O. Trzeba po prostu włożyć kasetę. No, coś tam brzęczy. I puszczamy. Coś ten dźwięk z tego telewizora nie jest za dobry. O!
Przyprowadźcie prawdziwych aktorów.
No to był jednak telewizor. No, więc jak widać odtwarza całkiem fajnie. Oczywiście to jest czarno-biały telewizor, więc o, w prawą stronę, raz w drugą stronę z podglądem.
Ej, Zgraja, co robicie?
No idzie do tyłu. Zatrzymamy go. I co? Spróbujemy jeszcze do przodu przewinąć, bez podglądu. O. Jeszcze raz stop. Coś nie za bardzo chce przewijać się dalej. No nie chciał przewijać, nie wiem dlaczego. Teraz. I teraz. No, chyba nie przewija. Przewija tylko na podglądzie, co ciekawe. Znaczy ma jakąś tam usterkę. No, bo tak jest wszystko. Zdaje się w porządku.
No. Się musi ustawić. No. Tracking.
Ujek!
No to działa jak... Albo taśma już jest zjechana, też jest to taka możliwość, bo te taśmy też nie są rewelacyjne. Spróbujemy z inną taśmą. Nie będziemy go katować jakimś czymś, ale to też jest coś tam.
Telefonować do taty.
O, telewizor też jest taki śmieszny. O, jakiś głos słychać.
Mr. Rugby.
No właśnie. Nie wiem. Jeszcze raz spróbujemy to samo. Działa jak chce. Dobra, teraz powinno działać. To coś jest jakieś... Może tak. No teraz nie chcę w ogóle odtwarzać. To nie wiem, co mu się stało. Może się po prostu zabrudził, bo nie był dawno temu uruchamiany. To był pierwszy raz, kiedy właściwie go uruchomiłem. Pomijając próbną wersję przed tym nagraniem. No teraz coś przewinął. Proszę bardzo. Przewija. Może musi się rozchodzić.
Damy mu szansę jeszcze. Dobra, stop. I teraz puścimy. Proszę bardzo. No i jednak działa.
Czołem, do towarzysza Bogackiego.
Proszę pana! Proszę pana, zdaje się, dyrektora Bogackiego nie ma w biurze.
A gdzie jest?
Tego ja nie wiem.
To dowiedzcie się. Nie będę darmo na górę chodził.
Tak jest, zaraz zadzwonię.
No, może po prostu jest tak jak napisane, czyli automatyczne czyszczenie głowicy. Musi się przeczyścić jakoś taki sprzęt. Także gwarancji nie ma, że będzie działał, ale czasem działa, czasem nie działa. Taki już z niego element. Tu mamy jeszcze jakieś przestawianie czegoś tam. Jakieś celka, nie wiem, o co chodzi w ogóle. Automan, coś tam, coś tam, wybieranie, różne rzeczy, nagrywanie, nagrywanie i co? Jeszcze możemy obejrzeć, jak z tyłu wygląda to coś. Z tyłu wygląda tak. I tam są wejście na anteny i wejście na eurozłącze. I kabel zasilający. I możemy go wyłączyć. I siebie też możemy wyłączyć.